Przecież sam poradzę sam sobie.
Oła, kurwa!
Jestem sterem i żeglarzem i okrętem, Bogiem, diabłem i bokserem. I układam tylko
Takie. Ty schowałeś.
Noras. 3 złote. Ale ty mnie, Kasjo, podniecasz, jak siedzę na kiblu i sram, to aż sam otwór mi się otwiera na twój widok, pragnę cię, kochasiu.
A ja mam taki malutki, kurwa, grubasie. To nie rób tak. Nie rób tak, bo ja mam mały. Czyli oszukujesz, bo jesteś gruby.
Spierdalaj ode mnie, proszę ciebie, nie tylko nie to.
Jesteś gruby i masz większy? <laughs> Tak, tak. Tak zrobię?
Proszę ciebie, odejść.
A mi się skończył. Skończył mi się, masz szczęście, kurwa, grubasie. Co ty dostałeś?
Najebiemy się,
Noras. 3 złote. Będę brał cię, ale w aucie. Już mi się znudziło w łóżku pod kołderką.
A siadł na telefon?
Wolę spróbować czegoś nowego, mój milordzie. Kasjo, daj mi buzi. Pozdro od Norasa.
Na chuj ty, kurwa, takie coś wysyła? Ty jesteś pierdolnięty. A jeszcze teraz SMS-y, że potwierdzenie transakcji, tak?
Dobra, cicho.
Cicho, to ja ci wykurwię. Dzisiaj ci wykurwię. Od razu ci mówię, że ci wykurwię, kurwa.
Noras.
Ja pierdolę, odpisuję na Instagramie.
3 złote. Kasjuszu, mam na ciebie taką ochotę jak nigdy. Chodź do mnie na łóżko, wypróbujemy pozycję 69, a potem na pieska, to wszystko pod twoją pościelą.
Kasjusz, o której Pasza ma 14:30 czy 18 lepiej?
Noras Ksyl na Instagramie, tam relacja na żywo.
14:30, bo wtedy będą trzeźwi ludzie, ale na chuj ty wysyłasz takie donate, powiedz mi.
3 złote. Kajso królu, mogę być twoim chłopakiem, chodź daj mi buzi i już się nie denerwuj.
Nie, no ja piszę z Paszą, no kurwa, załatwiam, no nie.
Tak, spaszą, kurwa, a cały czas dochodzą.
No wypierdalaj, no naprawdę.
A to kto to wysyła?
Naprawdę, no nie ja.
Cały czas? A
A mam ci pokazać, że nie mam nic na koncie i SMS-y
Kasjo,
zasiadł kurwa na
przychodzą?
najebiemy się,
telefonie.
A mam ci udowodnić, kurwa?
Patryk Staśkowiak. 3 złote.
Jesteś na telefonie, to
A mam ci udowodnić, kurwa?
https www.youtube.com/watch ?v.
jeszcze jeden przyjdzie ci rozjebie.
najebiemy się,
Noras. 3 złote. Dodawajcie Noras Ksyl na Instagramie. Jak dobijecie 13K, to walę konia pod pościelą tego wąsacza.
Ale to jest kurwa perfidne!
Zrobię z tego relację na żywo.
Skurwysyny jebane!
Czyli reklamujesz się u mnie na live'ie.
No nie, no spierdalaj, kurwa!
Ale reklamujesz się u mnie na live'ie, tak?
No nie, wypierdalaj.
Ale no to jest w twoim stylu akurat.
Nie, nie.
13 koła dobijecie, tak?
Nie, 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 kurwa, nie, to tak...
<laughs> No. A w kogo to stylu? No kto by tak napisał? Kto inny by tak napisał? Akurat...
Papi się potrzyma, bo cztery, kurwa.
Jebano.
Nie! No Kasjusz, kurwa!
Kurwa.
Co ty odjebałeś, ja pierdolę!
A zobacz, co odjebałeś.
Dziura jest, kurwa.
<laughs> Sufit mi rozjebałeś? Kanapę mi rozjebałeś? Zobacz, co ty zrobiłeś tu.
No weź zaraz zobaczę.
No zobacz teraz.
Nie, nie, bo nie wyjebiesz, nie.
Co? Nie, ja ci i tak wyjebię.
Odsuń się.
I tak ci wyjebię.
Weź się odsuń.
I tak ci wyjebię. Zobacz, co ty zrobiłeś.
To nie ja.
Tak? A kto?
To nie moje, kurwa, buty.
Kurwa, twoje.
To nie...
Kurwa, twoje kurwa. No, właśnie, no. Kurwa się. O ty kurwa. Jeszcze piwo wylałem. Się nie uduś na live, kurwa.
Pierdolej.
Kurwa. Się śmiejesz, że kurwa dziurę w suficie zrobię?
Nie, no to nie jest przykre. Wiem, szpachlę i wyszpachlujemy to.
Ty będziesz szpachlował, to przy ciebie kurwa.
Kasjo, tu najebiemy się.
Noras. 3 złote.
Debil jebany, kurwa.
Ale ci robię w chuja, wszyscy siedzi ze to ja, a ty nie wiesz, co się dzieje, pajacu.
Masz kurwa po oczy, kurwa.
I kurwa do mnie pierdolisz później, że jedzeniem rzucam.
No, to nie było jedzenie, to było...
A co to było, kurwa?
To dla psa było. <laughs>
<laughs> To kurwa nazwałeś mnie psem w tym momencie.
No.
Tu najebiemy się.
Co?
Noras. 3 złote. Kasjo ma małego fiuta.
Kurwa.
Kurwa, jeszcze podszedłeś bezczelnie tu, kurwa?
No przypadkowo.
Napisałeś tak specjalnie i podszedłeś tu?
No nie mam tyle pieniędzy, żeby ci po 3 złote napierdalać, kurwa.
Że... No?
Kasjo, tu najebiemy się.
Ja pierdolę, no nie, spierdalać, kurwy jebane.
Noras. 3 złote. No kurwa, nie bij mnie więcej. Daj buzi hehehe.
A ty wszystko akurat się zgadza. Kurwa, kurwa.
No spierdalaj.
Ci wyjebie zaraz, naprawdę, kurwa.
Kasjo, tu najebiemy się.
Noras.
<laughs>
3 złote. Widzicie, że ten Kasjusz to miękka faja z wąsem Alfonsem.
No nie, nie butelką, kurwa, bo to będzie już patologia.
Prawdziwego mężczyznę znajdziecie na Insta Noras Ksyl. Jak dobijecie 13k, to spuszczam się w jego buty, które później założy. Noras Ksyl.
Nie mam takich pomysłów, kurwa.
Ja nie masz? Akurat cię znam, kurwa.
I co, bym ci się spuścił buty?
No, to czemu mama powiedziała, żebym się z tą nie trzymał?
Kasjusz, cofnij live, bo Norasek Boży ci fejkery pokazywał, jak go pobiłeś.
A u mnie nie da rady cofnąć, bo on zablokował, kurwa, wcześniej to. A ty, kurwo, czyli specjalnie to zrobiłeś, kurwa. Nie rób tak, bo ci... O, kurwa, jak cię ręka Boża dotknie, to...
Nie ja byłem, no kurwa.
Noras.
Ała, kurwa, no nie rób.
3 złote. Zapraszam na mojego Instagrama Noras, właśnie wrzuciłem starą relację, jak Kasjo robi mi loda S Motop.
No to nie ja, kurwa, mam twój telefon, no siedzę tu, no Kasjusz, kurwa.
<laughs> Takie algorytmy ty umiesz, stary?
Ogarnij się. Ale nie, no nie umiem tak.
Że co 10 sekund, kurwa.
Nie, bo ty naprawdę mi, kurwa, wyjebiesz tak, że mnie to będzie boleć, a ja nie chcę.
Ja ci wykurwię tak na pół głowy.
<laughs> No tak. Nie, bo mi kręgosłup złamiesz, kurwa. Jak uderzysz mi kark.
Kręgosłup? Jak ci wykurwię, to ci pół głowy <laughs> Tak?
Jak tak byś mi wykurwił, to byś mi kark złamał, no kurwa.
Tak?
Bo czuję, że mnie boli, kurwa, serio. Kasjusz, kurwa.
Jak ja ci wykurwię.
Ale ja, ała, no ty pękło mi coś, kurwa.
<laughs> Pęknie to tak.
Kasjo, Turbo.
Zamów to jedzenie, bo jeszcze potrzebuję tego.
Monia.
A potem ci wyjem.
3 złote.
Omonia.
Jak